Jesteśmy w świeżo powstałym obiekcie, który będzie oddany na koniec tego roku, Domu Pomocy Społecznej, duży Dom Pomocy Społecznej, blisko sześć tysięcy metrów kwadratowych i ponad stu pensjonariuszy. Będzie tutaj miało doskonałą opiekę, zarówno gdy chodzi o sam pobyt, ale także rehabilitację, ćwiczenia.
Przewidzieliśmy, że w tym obiekcie będą realizowane funkcjonalności o charakterze deinstytucjonalnym, czyli będziemy się starać, ażeby oferować również opiekę dzienną oraz opiekę całodobową, czasową, czyli każdy mieszkaniec Krakowa, który na określony czas będzie wymagał całodobowej opieki, będzie mógł tutaj zostać skierowany.
To bardzo ważny obiekt, powstały w samym centrum miasta, który będzie zapewniał opiekę pacjentom, osobom, które znajdują się w takim stanie, iż nie mogą dzisiaj już samodzielnie funkcjonować i w związku z tym potrzebują dwudziestoczterogodzinnej opieki.
Jesteśmy na budowie Domu Pomocy Społecznej, który będzie udzielał wsparcia stu osobom, całkowicie zależnym od opieki osób trzecich, wymagających opieki całodobowej. Inwestycja realizowana jest w ramach inwestycji strategicznych i dofinansowana z budżetu państwa, natomiast w znacznej części współfinansowana również jest przez Gminę Miejską Kraków. Planujemy ukończenie tej inwestycji na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W pierwszym kwartale roku dwa tysiące dwudziestego czwartego inwestycja będzie wyposażana.
Jestem bardzo dumny z tego, że nasze miasto ciągle inwestuje w opiekę nad osobami niesamodzielnymi. Ta inwestycja będzie nas kosztowała ponad pięćdziesiąt milionów złotych, ale warto to robić, bo powinniśmy okazywać troskę, opiekę nad osobami, które przez całe życie pracowały dla tego miasta, a dzisiaj znajdują się w takiej sytuacji życiowej, że nie mogą samodzielnie funkcjonować.